Obciążyłem nieznacznie obciążeniem takie obroty. czterdzieści herców, pięćdziesiąt herców. Przyduszę go trochę. Jednym amperem. Sprzęt staje. Obroty sześćdziesiąt dwa herce. Prąd nad kreseczką. Pracuje turbina, czyli doładowuje akumulator sześciowoltowy. Wszystko, co jest pod kreską, to już jest pobór z akumulatora. Obroty pięćdziesiąt cztery na poziomie sześciu watów jest produkcja. Obroty turbiny. Ten wykres przedstawia zakres napięcia turbiny w zależności od prędkości wiatru. Widzimy, dzisiaj wieje około ośmiu metrów na sekundę, na sekundę, porywy, co znakomicie widać tutaj na tym przebiegu. Są przerwy, nie wieje, znowu wieje.
Wykonałem dokumentację z przebiegu ładowania akumulatora sześciowoltowego turbiną dwunastowoltową. Ten przebieg czerwony to jest prąd, który powiększymy, powiększyliśmy tutaj, powiększyłem tutaj. Jest to prąd z jednej fazy, także chociaż trochę akumulator sześciowoltowy ładuje. Natomiast akumulator dwunastowoltowy przyjął jedynie pięć i pół watogodziny przez ten czas, jak tutaj wykonuję ten pomiar. Dziękuję. Dzisiaj wieje ponad osiem metrów na sekundę. Zrobiłem reset ustawień i mamy takie wartości dla akumulatora dwunastowoltowego. Że przez około godziny zanotował, e, akumulator zanotował, przyjął pięć i pół watogodziny.